A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, HUMANKIND, zobaczmy, w co się tutaj gra. A będzie to taka rozgrywka, która no jest dosyć moim zdaniem ciekawa, z tego względu, że a po raz pierwszy postanowiłem sobie wziąć i zrobić długą rozgrywkę, czyli w tym momencie mam sto pięćdziesiąt rund na zrobienie jej. No i to jest na poziomie ludzkości, czyli bardzo, bardzo trudnej. No, zobaczmy, czy sobie poradzę. Aha, jeszcze jedno założenie jest tutaj, że nie mam czegoś takiego jak, że nie mogę, a, że przeciwnicy nie mogą mnie atakować. No i dobra, no spróbujmy, zobaczmy, co się tutaj będzie mm, rozgrywać. A pierwsza sprawa jest taka, że mm, nie tego, tego sobie wezmę. Widzicie jedną rzecz, która tutaj jest od razu widoczna. Ten nie dojdzie tam, a mianowicie taka, że mm, praktycznie od razu mamy o, zdobyte trzy gwiazdki. Moglibyśmy od razu, od razu to zrobić, zrobić sobie następne, mm, następną epokę. Jednakże z tego, co ja mm, wnioskuję, to nie za bardzo mi się to opłaca. A tutaj już nigdzie nie pójdę, a może tutaj gdzieś jeszcze w tą stronę spróbujemy pójść, tak? No i od razu mi pokazuje, że do nowej epoki mogę wejść. Nie, nie, nie. Jeszcze nie tym razem. I chyba jesteśmy jako pierwsi, jedni z, pierwsi, z pierwszych. Na przypuszczam, że Harappa od razu wejdzie. No i niebiescy chyba też. No najgorsze jest to, że to najprawdopodobniej będą nasi sąsiedzi, więc zobaczmy, co będzie w drugiej turze. Ale już mamy trzy, y, trzy tutaj plemiona. O, jaki zawias. No właśnie. Harappa. Już od razu w ziemi i Egipcjanie też. Nieładnie, nieładnie. Nie fajnie, nie podoba mi się to. Ale pierwsze, co zrobimy, to sobie zbierzemy tutaj następne um, rzeczy. O, proszę bardzo, już od razu mamy pięć. Szkoda, że tak szybko te nam wyszły te niezbyt dla nas przychylne wieści. O, no, damy radę, nie damy jeszcze. A tutaj też możemy przejść dalej. Zobaczmy, co będzie tutaj dalej. I tutaj, a, miałem zakładać jakieś miasto przy okazji. Gdzie by tutaj było dobre? Tu albo tu.
Hmm. Nie bardzo mnie to tutaj śmieszy. Tam możemy iść, to będzie daleko, albo tutaj. Na razie pójdźmy, że tak powiem, tędy. Hmm. Czy zakładamy miasto? Dobrze by było założyć od razu miasto. Nawet tutaj. Hmm. Lepiej by było tutaj. Przy samym brzegu. Chyba szybciej tutaj. Dobra, od razu zakładajmy. Pierdziu zresztą, nie? Mm. Najwyżej sobie przesuniemy tu albo tu. Musimy pamiętać na rzece. Mm. Dobra. Polećmy tutaj. Tam sobie polecimy, zobaczymy, co tam będzie się działo. No i oczywiście tutaj sobie też wrzucimy. Już, o, od razu trzech. Mm. To jedno tutaj damy, a drugie damy tutaj. Spróbujemy się jakoś przemieścić dalej, nie? Za ile tutaj będziemy mieli następnego członka, że tak powiem, naszej społeczności? Za długo. <laughs> No dobra, no to lecimy dalej. Zobaczmy, co się tutaj będzie działo. No i a tutaj dalej. A strasznie szybko idzie, <laughs> powiem szczerze, trzecia, a już mam pięć, a pięciu ludków, tak. Mm, mm. Tutaj też my postaramy się dojść. A szukamy naszych przeciwników przede wszystkim też, bo od razu też trzeba by ich ukrócić, nie? Żeby tak nie było za, za radośnie. Mm, no i łyk kawki. O, jak to się mówi. No dobra. Hm. Coś zwierząt mało jest, nie? Coś nie widzimy zwierząt. Mhm. Czekaj, może tędy pójdziemy jakoś. O, tutaj. O, następne się tutaj objawi. O, i od razu mamy jakieś państwo. Mm, mm, mm. Widzę, że już mamy więcej tych państw. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Będzie trzeba jakoś to ukrócić im. No i mamy następne. A zdobyte odnośnie wiedzy. No super, elegancko. Dobra, to polecimy sobie tam. A tu może... Hmm, jest możliwość zdobycia tutaj. Zrobienia gdzieś, a tam najlepiej. No dobra.
Okej, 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 okej. Tutaj jeszcze nie można. Mm. Nie ma innej wyjścia, nie ma innego wyjścia, trzeba tutaj po, po tych rzekach pochodzić. Tutaj też sobie spróbujemy jakoś, mm, też nie bardzo. A ile by kosztowało? <laughs> I tak nie możemy. <laughs> Dobra. No jak już muszę tędy iść, no to już idźmy, nie? Nie ma możliwości. No dobra. Niech będzie i tu. Dobra. Co mamy tam? A, jeden do przemysłu. Mm, bardziej do... Tak jest. Będziemy na rolnictwo na razie stawiać. Póki co za długo będzie. No, dwie tury. Nie jest tak źle znowu, ale mamy tylko jedną, jedną włości, także nie jest też dobrze. Zobaczmy. Z czego te zawiasy, no? Zobaczmy jak tam. Hmm, no my na czele, ale tylko co to my mamy tam pomarańczowe? Nie, uj, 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 uj. Ty, to może tak zobaczmy, czy nam czasem naszych, naszych gości nie zabrali. <laughs> No nie, Fenicjanie, Bant, Bantu są, dobrze, okej, czyli nie jest źle tak znowu. No, wreszcie się pojawili. Czekaj, czekaj, czekaj. Nowa armia, oczywiście, że nową armię bierzemy. Dobra, tutaj atakujemy. Bitwa ręczna. Rozmieszczamy, tak, oczywiście. No i dobrze. Koniec rundy. No dobrze. Zobaczmy, czy się uda nam go zniszczyć. Powinno być to dosyć proste. No i mamy, dobra. pięć do przodu, sześć do tyłu. Dobra, tak czy inaczej. Fakty są takie, że albo stawiamy, albo nie. Hmm. No musimy najpierw tutaj położyć. Dobrze. Azyl tu mamy. No i dobrze. No i okej. No jeden będzie, także hmm. Tu łapiemy. Mamy następnego. Dobra. Zobaczymy, czy się uda coś tutaj. Co tam mamy? Hetyci. O Jezu. Będzie ciężko. Będzie ciężko tutaj w ogóle grać. No niestety, ale mm, w tej rozgrywce nie widzę tutaj dobrych, <laughs> dobrych rozwiązań. Póki co. No, ale jest jak jest. Także nie jest, nie jest źle, a dobrze wcale. Ale no, aha, no, no nie spojrzałem tutaj, dobra, chodź. Dobra, ty wskakujesz tu, ty idziesz tam do góry. Jakoś to będzie, nie?
Mm, azyl, ważne, że żeśmy znaleźli azyl. Tutaj poprzenosimy w razie czego. Jak tutaj mamy znalezione, to no nieźle, dobra. Najwyżej tutaj gdzieś wrzucimy um, lepsze, lepsze wieści. Mm. Mm. <laughs> Nie jest dobrze, bo tutaj nam uciekają gostkowie. Mhm. Tam jest, tam jest armia. Więc tutaj musimy jakoś stanąć, żeby musieli nas zaatakować w razie gdyby chcieli wychodzić. Dobra. Tamci muszą dojść nasi, żeby, żeby, żeby tam cokolwiek zdziałać. No dobra, no będziemy się starać to jakoś załagodzić, no i jakoś to robić. Na razie mamy tylko dwóch, które to jest poziom, piąta tura. Hm. Powiem szczerze, nie za specjalnie to mi się widzi. Ile mamy? Ośmiu tylko. Hmm. A jak wygląda tutaj? Hmm. A ci jeszcze nie wybrali. Hmm. Łykawki. Różowi jeszcze, jeszcze gdzieś powinni być. Jeszcze nomadami są. I... I żółci. Dobra. No to zobaczmy. Mm, Olmekowie. Powstali Olmekowie. Możesz mi pokazać, gdzie ci Olmekowie powstali? Ci. Hmm. Nieładnie, nieładnie. O Jezus Maria, ale się tego tam natworzyło. Hmm. Nie mają ludków, a ten ma? Ma, dobra. Tutaj robimy ludka. I od razu on będzie przechodził tutaj. Hmm. No i dobrze, i okej. Nie mogę ich zaatakować? Dlaczego nie mogę ich zaatakować? Jakim cudem? Czemu ja ich nie mogę zaatakować? Aha. No właśnie nie wiem, o co chodzi. Coś się popindoliło.
Mm, trzydzieści muszę mieć. O, dużo, dużo, dużo. E, jakoś to wyszło tak, że, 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 że coś nie wyszło. <laughs> No dobra. No jak nie wyszło, no to nie wyszło. Ten idzie tutaj po to. Ten idzie po to. Uuu, nie pójdzie tam. No dobra, ten tutaj. Ten tutaj. No dobra, zobaczymy, co to nam dalej pójdzie. Na razie strasznie słabiutko nam to poszło. Rozpoczęcie, już szósta tura, ale my, ma, my jesteśmy w czarnej D, no. Mm-hmm. No cóż, no cóż, nie bardzo to wychodzi. Um, nie bardzo, nie bardzo. Mm, dużo tego wszystkiego do zbierania, więc szkoda tutaj strzępić języka. Lecimy dalej. No mamy dziesięć już. No dobra. No dobra, no i my tutaj pójdźmy. Już mamy dwóch. Um, spokój. Dobra. No ten tutaj pójdzie, a ten sobie pójdzie tam. Na razie. No jak tak, no to od razu atakujmy ręczne. Zakończ rozmieszczenie. Koniec tury. Dobra. No, dużo, dużo strat nie powinno być. Dobrze, ok. pięć plus jest ok. Um, no to od razu weźmy też tutaj. Potrzebujemy troszkę um, tych, tych, tych rzeczy. Zaraz będzie następny, więc spoko. I tutaj sobie też dziabniemy. Następne i pięć plus. Dobra, no to też sobie dziabniemy to z tego względu, że potrzebujemy jak najszybciej rozwijać się, a to nam coś strasznie wolno idzie. No i dobra, no to atakujemy. Mhm. Zakończ rozmieszczanie. Dobra, koniec tury. Mhm. No i dobrze. Nieźle. Dobra, jest pięć plus. Wiem, następna epoki mamy trzysta. Królujemy na razie, zaraz, zaraz to królowanie się a zmieni, także będzie, będzie nieciekawie, wiem o tym doskonale, także no ale tu następnego dziabamy. Okej, zakończ rozmieszczenie.
No i gdzieś schował się. Dobra, zobaczymy gdzie. A tutaj sobie poszedł. No dobra, no. Hm. A nigdzie i tak nie mogę iść, także niech atakuje. No i teraz my zaatakujemy, dobra. O, nie udało się. No trudno. A, i tak wygraliśmy, dobra. No tak to by było lepiej, no ale no trudno, trudno, trudno się mówi. Żyje się dalej. O, widzisz, no i tutaj nam pozwolił sobie wziąć, jest nas trójka. Czemu nie mogę go zaatakować, no? A, bo jeszcze nie mam, mm, no tak, zapomniałem. No dobra, no to my sobie tutaj pójdziemy i tu sobie już zostawimy, a tam sobie pójdziemy dalej. Zapomniałem, że my nie jesteśmy jeszcze mm, uzbrojeni po zęby, <laughs> także... A no dobra, niech będzie i tak. Um, która to jest? Siódma tura. Mm, strasznie mało. Strasznie mało. Trzynastu mamy tylko ludków. No dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Mhm. Dobra, jednego prześlemy tutaj, żeby to wziął. Um, drugi przejdzie tutaj, żeby to wziął. No, nie da rady. Jeszcze się nie łączymy, także... O, trzech zostało. To może... O, właśnie. A jakiś przejdzie tutaj dalej? Ojojoj, ojojoj, a kto to tutaj powstał? No i pięknie. Zobaczmy, czy się uda ich pokonać. Koniec rundy. Ups. Koniec rundy. Kurde, przegramy to w piguły. Koniec rundy. No, dokładnie. Rozwali nas. Dobra. Porażka. Trudno się mówi. A czemu oni mogą atakować? A, no tak. Bo, bo tak jest. I trudno. Ale już wiemy, gdzie przeciwnik mieszka, także spokojnie sobie go zdobędziemy. Mhm. Ciach. Mm, no i może drugiego też. Dobra.
A ci pójdziecie tutaj, także będzie dobrze. Mm, mogę wyżej? Mogę wyżej, dobra. Wejdę sobie wyżej i w tym momencie go zaatakuję. Zakończ z rozmieszczeniem, także mm, nie, mm, tego gościa ciach. No i do widzenia, także jest dobrze. A możemy już sobie następne miasto walnąć. Skąd kurde tam miasto mi wyszło? Gdzieś tutaj jest jakieś lepsze miejsce? Tutaj. No dobra. No to zróbmy tutaj to miasto. Zobaczcie, tutaj następne mi kurczę wyskoczyło. No cholera by strzeliło, no. Się mnożą jak króliki, no. Musimy tam dojść. Tam nie da rady. Tu też nie da rady. No dobra, już niech będzie tak. <laughs> No to przejdźmy sobie tutaj. A tutaj sobie przejdźmy tutaj i zdobyliśmy sobie następne punkty, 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 punkty. Jeszcze raz punkty. Dobra, czy tak czy inaczej, żeby ich zaatakować, to musimy założyć miasto chyba, z tego co widzę. Jedno i drugie. Ci też, kurczę, no oni dopiero będą zakładać. Czyli zaraz będzie tutaj mm, następna chryja. No ale my przy okazji możemy dwa miasta sobie a zdobyć. O proszę, o proszę. Co się tu stało? Nagle, że, że się pojawiły tutaj następne a włości, a my tutaj sobie sta stajemy, tak? <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, tutaj jest możliwość? Jest, dobra. Bieremy tutaj, bieremy. Nie ma, tak? Nie ma jeszcze. Ach, kurde, minimalnie. No trudno, trudno się mówi. Czy zrobiliśmy już sobie, no w miarę. No dobra, no to w tym momencie trzeba mm, Bantu. Przyjmij. Chciał, nie chciał. Musiał. Potwierdzamy. No i widzimy się w następnym otwarciu, także bardzo dziękuję za to, że graliście, za to, że byliście i do następnego razu. Do usłyszenia, do zaś. Na razie jesteśmy na pierwszym.